Witam Was bardzo serdecznie. Przypominam o narzędziu do filtrów, przypominam, że szukamy cały czas mechaników, elektromechaników też. Jak masz umiejętności i chcesz pracować w firmie, która robi rzeczy niezwykłe i doprowadza je do końca, to, to zapraszamy. Można u nas się rozwinąć i pracować naprawdę w ambitnym zespole. Chcę jeszcze Wam powiedzieć jedną rzecz. Nagrywam dzisiaj z nowego sprzętu i powiedzcie, jak jest w porównaniu do pozostałych odcinków. Czy są jakieś różnice? Dobra, przechodzimy do tematu odcinka. Będzie nim siedem pięć trzydzieści, który wjechał na warsztat. Plus krótka aktualizacja, co tam się wydarzyło a, i co się zmieniło. Lecimy. Dobra, słuchajcie, sześćdziesiąt cztery dwadzieścia S, automat, skrzynia rozebrana. Skrzynia rozebrana i niestety, ale jest źle. Eee, czy ona będzie żyła, to jeszcze wam powiem, ale tutaj już wiemy na pewno, że nieumiejętna naprawa jest przyczyną awarii dość poważnej w tej skrzyni. Niestety, ale mamy tutaj straszne szkody. Opiłki, które widzieliście na poprzednim odcinku, tylko tyle wam powiem, że są stąd. Tu się dostał kawałeczek łożyska i śrutowało się to wszystko i stąd te opiłki. Myślę, że w kolejnym odcinku wam powiem, czy naprawiamy tą skrzynię, czy jednak będziemy szukać przekładni nowej, innej. To wszystko przez nieumiejętną naprawę i nie, a najpierw przez nieumiejętną diagnozę niestety poprzedniej, poprzedniego mechanika. Myślę, że ten ktoś to ogląda, to zrobi się czerwony, o ile ma sumienie. sześćdziesiąt osiem dwadzieścia też na AutoPowerze. Tak jak wam mówiłem ostatnio, dojechały części i składamy tą przekładnię. Tak mamy mniej więcej w tym momencie. Tak to wygląda. Powinna być jutro już stykana do, że tak powiem, do kupy. Tymczasem chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o tymże ciągniku, który wjechał tutaj w miejsce sześćdziesiąt pięć trzydzieści, które teraz widzicie na zdjęciu. Tam czekamy tylko za podnośnikiem, który chyba dzisiaj właśnie przyjechał, jak oglądacie ten odcinek. I tam musimy wymienić ten podnośnik. Tam gdzieś leżą przespawane ramiona, z tego co kojarzę. Wymieniliśmy kule, wieszaki też nowe, także taki kapitalny remont. Wkładamy końcówkę wałka, dokończamy T L S i tamten ciągnik byłby gotowy. Natomiast tu w międzyczasie wzięliśmy sobie ten ciągnik, dlatego że tutaj mamy temat związany standardowo z wtryskiwaczami, z turbosprężarką.
Pomiar ciśnienia na cylindrach, taka ciekawostka, wyszło całkiem przyzwoicie. No na pierwszym minimalnie gorzej, ale to wszystko się łapie w granicach normy. Norma to jest dziesięć procent od trzydziestu powiedzmy dwóch barów, które są maksymalnymi lub, lub od pomiaru, który wychodzi, nie? No czyli jeżeli mamy tam trzydzieści z haczykiem na przykładowo, no to, to żaden nie powinien odbiegać na więcej niż dziesięć procent, nie? Żaden cylinder, to jest jeszcze dopuszczalne, można dalej taki silnik jeszcze eksploatować bez remontu. Um, bo często gdzieś tam pewnie mierzycie sobie ciśnienia w warunkach domowych i stąd ta sugestia. Co nam tu wyszło? Zrobiliśmy tutaj, słuchajcie, przegląd P pięćdziesiąt, czyli ten rozszerzony i mamy, słuchajcie, do zrobienia to, co widzicie, czyli wtryski. Tu już myślę, że jutro powinna być pompa, listwa, rurki. Wtryskiwacze leżą już uszykowane. To raczej staramy się mieć na miejscu do tych ciągników. Turbosprężarka też uszykowana. Tu jeszcze taka ciekawostka. Turbosprężarka w tym ciągniku <laughs> wygląda na to, że jest oryginalna albo była założona od innego ciągnika. Jako tako nawet nie było od niej jakichś mega błędów, no ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Patrzcie, tak sobie wylata ten przegubik. No i tu mogło dojść do tragedii, na szczęście nie doszło, jakoś to było zapięte. Także sprężarka należy się temu ciągnikowi nowa. Zbiornik się kończy suszyć, paliwo ku naszemu zdziwieniu dosyć ładne, także tutaj parę litrów czy tam kilkanaście tylko odejdzie, resztę wlewamy z powrotem, nie ma się czego czepić. Robimy też tłumik drgań standardowo, także taka standardowa naprawa. Jeśli chodzi o tłumik drgań, to zobaczcie, taka ciekawostka, tu klient miał w ciągniku, dał nam kupiony już wcześniej tłumik drgań. Natomiast sytuacja wygląda tak, że tłumik jest dobry, tu leży stary tłumik, bardzo ładnie, wszystko ciasno, cała tutaj ta obudowa, ta, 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 plastik, ta, ta, ta plastikowa osłona, to wszystko jest ok, nieruszone tak naprawdę. Natomiast problemem tutaj, słuchajcie, jest luz na tych tulejkach. No, możecie sobie sami naprawiać, my nie musimy tego robić. Jeżeli ktoś ma umiejętności, to bez problemu to zrobi. Problemem tutaj, słuchajcie, są zużyte te tulejki w tej tutaj, w tej piaście. Te tulejki mamy na stanie, teraz macie link. Natomiast problemem tutaj jeszcze jest to, że zobaczcie, to wszystko ma luz nie tylko przez zużycie w środku, tylko przez to, że mamy tutaj próg na czopie od koła i teraz jak ktoś to w porę, słuchajcie, zauważy, to wyjmijcie takie koło, jeżeli nie macie w okolicy fachowca, to wyślijcie nam takie koło, to my wam je zregenerujemy, będziecie mieli jak nowe. No bo nowe koło do John Deere'a tutaj kosztuje do siedem piątki dosyć sporo. No i to było główną przyczyną. Wjeżdża też flansza od strony przekładni, wałek Wygląda na dosyć ładny, bez luzów jakichś wielkich, więc to nam zostaje. No i będziemy mogli to składać na nowo. I to mamy do zrobienia. Dodatkowo do zrobienia jest, słuchajcie, temat jednej końcówki drążka. Przy silniku musimy jeszcze zrobić układ wentylatora. Tam standardowo, słuchajcie, pasek, rolki czy tam napinacz. Jeśli chodzi o T L S, mamy do zrobienia kość. Tak, jest do zrobienia kość, jest do zrobienia końcówki siłowników, do obsługi hydroakumulatory. I to by było. Także ciągnik, słuchajcie, w całkiem niezłym stanie. Dosyć taki widać, no nie pracował ciężko, ma chyba tam koło jedenastu tysięcy, tak mi się wydaje, z tego co dobrze pamiętam. Z tyłu też całkiem przyzwoicie, taki widać, że słuchajcie, niezmarnowany. No mamy teraz na placu ciągnik z raptem tysiącem godzin więcej, o ile jest prawdziwy ten przebieg. I tam jest dużo więcej rzeczy do zrobienia. To może będzie kolejny odcinek o tamtym ciągniku. Też siedem pięć trzydzieści dosyć z daleka do nas przyjechał, bo ten tutaj jest taki w miarę lokalny ciągnik, tam powiedzmy do stu kilometrów, a tamten przyjechał, kurczę, daleko, daleko. Naprawdę z daleka i jest dużo więcej rzeczy do zrobienia. Tam nawet nie wiem, czy się nie skończy na remoncie skrzyni, zobaczymy jeszcze. Jutro ma przyjechać klient, przejedzie się tym ciągnikiem, jeżeli to mu wystarczy na razie, no to tak to jeszcze będzie tą skrzynię użytkował. Na pewno jest do zrobienia też silnik, identycznie jak tu, czyli turbo, wtryski do zmierzenia ciśnienia. No ale oprócz tego jeszcze dużo, dużo innych bolączek. I zobaczcie, raptem teoretycznie tysiąc godzin różnicy. Natomiast ktoś może powiedzieć, a na pewno ma dużo więcej tamten ciągnik. Niekoniecznie, no bo widzicie, robiliśmy tego Francuza, tego sześć pięć trzydzieści, znowu macie go na obrazku. No ciągnik ma naprawdę prawdziwy przebieg. No i co? A wygląda, jakby miał trzy razy tyle. No i to wiecie, to, to nie ma reguły, że ciągnik ma przepracowane tyle i tyle, on musi być zakatowany. Wcale tak być nie musi. I to jest taki żywy dowód, że, że tak nie musi być. Mamy ciągników dużo takich, które mają naprawdę po kilkanaście tysięcy godzin. Niektóre już bliżej dwudziestu, niektóre gdzieś tam powiedzmy pod piętnaście. I naprawdę te ciągniki są na bieżąco serwisowane. To wtedy nie są wielkie kwoty. Oczywiście jak zliczymy to z wszystkich lat, no to jest spora kwota, natomiast no pokażcie mi maszynę, która przepracuje dwadzieścia czy tam powiedzmy więcej tysięcy godzin i nikt w nią nie zainwestuje złotówki. No nie, nie ma takich maszyn. Oczywiście czasami to są większe kwoty, bo są jakieś przygody, jakieś losowe awarie. Gdzie jeszcze z tych losowych awarii tak dużo jest gdzieś tam, ma, ma podłoże w użytkowaniu, czy w winie operatora lub wielu operatorów, co, co, co gorsza. No ale jak zliczymy takie drobne inwestycje bieżące, cykl, takie regularne, to też ten ciągnik po, po, pochłania jakieś pieniądze, no ale to jest taka kolej rzeczy. No.
Jakbyście sobie kupili dziesięć koni, takich żywych, i chcieli to pole orać końmi, no to one też muszą, trzeba je tam szczepić, musi przyjechać weterynarz, trzeba o nie dbać, trzeba odmładzać stado i tak dalej, i tak dalej. Oprócz paliwa, czyli powiedzmy oprócz paszy, no one też wymagają specjalnej gdzieś tam opieki. No i tu tak samo jest z tymi maszynami, także no i nie cofniemy się przed tym. Maszyny kosztują, będą kosztować jeszcze więcej. No niestety u nas się troszeczkę zaczyna, słuchajcie, robić tak na zachodzie, e, czyli coraz częściej się nie będzie opłacało naprawiać niektórych maszyn. E, Takim przykładem jest jedna z maszyn, którą teraz odesłaliśmy do naszego dobrego klienta. No po prostu odradziliśmy i z, nawet sam klient zrezygnował z naprawy, bo no tam by weszło w nią, myślę, że ze sto pięćdziesiąt tysięcy i nadal byłoby mało, bo już praktycznie w tej maszynie nie działało nic. A przez dwadzieścia kilka tysięcy godzin była dojeżdżana na maksa, ile szło. Do upadłego, jak stanęła, to tam było podleczenie, <laughs> jechała jeszcze dalej, aż w końcu stanęła tak, że, że nie szło. Na lawetę była wpychana za hol, potem do nas na plac była zepchnięta na holu i teraz wepchnięta z powrotem wróciła. Gdzieś tam propozycja padła, że może na części byśmy to kupili. Pierwsza w ogóle maszyna taka by była u nas w historii, ale no też się sam waham, znaczy sam się zastanawiałem, ile z niej jesteśmy w stanie odzyskać. No bo o ile jest ciągnik, powiedzmy, który jest nie najgorszy, a gdzieś tam na przykład się nadpalił i, i była decyzja o kasacji, ubezpieczalnia wypłaciła odpowiednią kwotę na przykład z ubezpieczenia, wtedy jest łatwiej taką decyzję podjąć. No to jest inaczej, bo, bo przeważnie jest tak, że, że część ciągnika jest ok, albo dużo mechanicznych rzeczy jest ok, natomiast tutaj no, dużo mechanicznych rzeczy już się nie nadawało do dalszej eksploatacji, one nawet, nawet się nie nadają, żeby je sprzedawać z, z, jako używane. To tym bardziej jakby rodziło dosyć spore ryzyko, a jeszcze trzeba to porozbierać, pokatalogować, porobić zdjęcia, powystawiać. Także no, no nie może to więcej kosztować, jeżeli mamy jeszcze coś na tym, powiedzmy, zarobić, no bo też jakby to za darmo nikt tego nie chce robić. No i tak to by, słuchajcie, wyglądało. Chciałbym wam nagrać jeszcze o tym kolejnym siedem pięć trzydzieści. Myślę, że niebawem wpadnie może gdzieś tam jakaś mała, małe podsumowanie naprawy tego sześć osiem dwadzieścia, no bo myślę, że jeżeli skrzynia, skrzynię uda się zamknąć do końca tygodnia, być może, być może się uda, no to na początku przyszłego ona będzie w ciągniku i będziemy już go testować. Gdzieś tam półtora dnia potrzebujemy do dwóch max, żeby ją wsadzić, uzbroić ładnie, ewentualnie jeszcze tam pousuwać wycieki, pod kabiną, bo to też przy okazji trzeba porobić, jak już ta kabina jest podniesiona. No i jak tylko tam odpalimy go, no to, to będą testy. Natomiast ten sześćdziesiąt cztery dwadzieścia, no to tutaj jesteśmy dopiero na etapie gdzieś tam ustalania, jakie części, skąd, bo są gdzieś tam problemy z dostępnościami i dopiero na tej podstawie, jak będziemy mieli wyczerpującą informację z Z F A, co jest dostępne, co nie, dopiero będzie decyzja, czy naprawiamy, a tam jeszcze się waży los jakiejś regeneracji dwóch części, czy w ogóle da się to zrobić. O taka troszeczkę no, kombinacja niestety, co nas no, nie do końca satysfakcjonuje, klienta na pewno też. Natomiast no, klient tutaj na pewno jest poszkodowany, no bo maszyna wcześniej trafiła nie pod ten adres, który powinna trafić. No i będzie to bolało strasznie. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Jeszcze krótka prezentacja z placu, co tam się pojawiło. A, wyjechał od nas sześćdziesiąt trzy trzydzieści pana Marka. Także no to się zmieniło, no ale dojechały kolejne ciągniki. Do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam z Dominowa, cześć.